Witam wszystkich. Dzisiaj zapraszam na zupę tajską. Niestety zrobiono w Polsce, ale zobaczymy, jak to smakuje jedzone prosto w lesie. Tak to się przedstawia. Jest to zapakowane w plastikowe opakowanie z dosyć krótką datą przydatności. W moim przypadku niecałe dwa miesiące. Nie wiem, ile tam leżało to na półce w sklepie. Należy to przechowywać w chłodnym miejscu, ogólnie w lodówce, więc średnio się to nadaje na jakieś wyprawy, chyba że po prostu weźmiemy to ze sobą i zjemy jako pierwsze, a nie będziemy zbyt długo tego przechowywać. Produkt jest polski, znaczy wyprodukowano w Polsce. Waga to czterysta pięćdziesiąt gramów, kaloryczność to pięćdziesiąt sześć kilokalorii na sto gramów produktu, no czyli niewiele, ale w końcu to jest zupa. I co my tutaj mamy w składzie? Bo tu mamy opisane, że bez konserwantów, jedna z pięciu porcji warzyw. No i mamy tutaj główny składnik, czyli woda, wyciąg z kokosa, ziemniaki, mięso z kurczaka, konkretnie z uda kurczaka, skrobia ziemniaczana, sól, aromaty, cebula, marchew, koncentrat pomidorowy, por, papryka czerwona, papryka zielona, olej rzepakowy, czerwona pasty kar, czerwona pasta curry, czerwona papryka chili, czosnek, trawa cytrynowa, szalotka, sól, galangal, liście limonki kafir, nasiona kolendry, kmin rzymski, skrobia, cebula dymka, imbir, sól, sos sojowy. No i to wszystko. I rzeczywiście nie ma tu żadnych chemicznych dodatków. Czyli wszystko jest jak najbardziej ok. Mamy dodatkowe jeszcze zamknięcie.
które jest dosyć mocno zamknięte. Nie chcę puścić. I ja dziękuję. Bez noża chyba się nie da. No czyli na pewno w transporcie nam się to nie uszkodzi raczej. Skoro tak to jest mocno zamknięte, to bez problemu sobie to przetransportujemy w plecaku. No i tak to wygląda. Chwilę podgrzać, trochę pomieszać i za chwileczkę będzie gotowe. Zupa podgrzana, lekko wystygła i tak całość się prezentuje. Jeśli chodzi o ilość składników, to powiedzmy, że tak troszeczkę jakby skromnie tutaj jest tego. No jeśli chodzi o kaloryczność, to wiadomo, raczej taką zupę się je bardziej do smaku niż aby się tym najeść. Chyba żebyśmy tutaj włożyli więcej na przykład mięsa, wtedy więcej by było kalorii. Bo tego mięsa to ja tutaj tak za bardzo wyłowić nie mogę. No raczej takie skromniutkie kawałeczki i ciężko je znaleźć. No ale zobaczymy najpierw, jak to smakuje. Zupa jest lekko pikantna, niezbyt mocno. Czuć smak kokosa, czuć też limonkę. Całkiem nieźle to jest według mnie doprawione. O dziwo nic tutaj nie trzeba własnego dodawać. No przeważnie w takich orientalnych daniach zazwyczaj wszystko jest bardzo dobrze doprawione, chociaż te takie w Polsce zrobione typowo to nie za bardzo tak są, a tutaj według mnie jak najbardziej jest ok.
Warzywa rzeczywiście tutaj są. Są wyczuwalne. Nie wiem, gdzie ja znajdę tu tego kurczaka. Cała reszta jest jak najbardziej tutaj widoczna i wyczuwalna, jak się je. Chyba że wzięli tego kurczaka i sproszkowali. A nie jest to pocięte w takie małe kosteczki. Chyba że to tutaj jest. No, jeden mały kawałeczek kurczaka jest. Ciekawe, czy uda mi się więcej takich wyłowić. Jeśli chodzi o warzywa, to są mięciutkie, bardzo dobre. Nie jest może ich tutaj za dużo, ale w miarę jeszcze jest ok. W końcu to jest zupa, a nie drugie danie. No rzeczywiście ciężko tu jest wyłowić jakiś mięso. No można się oczywiście pokusić i dodać tutaj własne. No ale wtedy to już było nie danie gotowe, tylko półprodukt. Skoro trzeba coś własnego dodawać. No ale przynajmniej pod względem smaku jak najbardziej jest to smaczne. Nawet osoby, które nie lubią pikantnych rzeczy, to spokojnie takie coś zjedzą, bo nie jest to bardzo mocno pikantne. No chyba że rzeczywiście zje się całość i wtedy może więcej to troszkę piec, ale jak dla mnie jak najbardziej jest ok. Albo dlatego, że jestem przyzwyczajony do pikantnych rzeczy. Ale nie sądzę, żeby komuś to zbyt mocno piekło. Dla mnie zupa jak najbardziej ok. Polecam taką zupę jak najbardziej, jak ktoś chce samemu sobie spróbować, bo wiadomo, że smaku nie da się przekazać tutaj. Także cena i gdzie ja sobie to kupiłem, jak zwykle wszystko będzie pod spodem w opisie. O ile ktoś dotrwa do końca, bo wiele osób trochę ogląda z przodu, trochę w środku, nie za bardzo na końcu, a później się pyta o te rzeczy, które są na filmach. A ja zawsze przecież mówię, gdzie to można ewentualnie kupić i w jakiej cenie. Ja jak najbardziej taką zupę polecam dla tych, którzy lubią oczywiście tego typu smaki. Jak ktoś nie lubi, to po prostu sobie nie kupuje. Mi jak najbardziej takie smaki odpowiadają. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.